Cześć słodziaki, słuchajcie, chyba przez przypadek, a raczej celowo, przyznaję się, zrobiłam chyba największą taflę slime na polskim YouTubie, jaką się dało z wszystkich swoich prawie slime'ów z kolekcji slime. Zamiast dodawania wody postanowiłam się wyłamać i stwierdziłam, że dobra, spróbujemy zrobić taflę. Przyłożyłam do miski, zaraz wam wszystko pokażę, jak to wygląda i będziemy oddzielać, sprawdzać, co się udało, czy jest twarde, fajne, czy coś się da jeszcze zrobić. Więc dobra, muszę wam to pokazać po prostu. Dobra, mam to tutaj niedaleko okna, żeby się na swój sposób suszyło, ale zaraz przełożę gdzieś indziej, jednak no fajnie to wygląda. Zrobiła się fajna tafla, nie jakaś gruba, więc wiem, że pod spodem jest no fajny slime. Zostawiajcie koniecznie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, ale zobaczcie, mnie już korci tutaj to ściągać. Uuu, ale fajne! Duże to będzie. Tu się przykleiło jakoś bardzo. O, dobra, udało się. Tu jest coś z mojego... Wow, ale to wygląda super! Dobra, nie no, biorę to i przenosimy to do lepszego światła, tam do mojego pokoju. Przenosimy naszą taflę, to jest takie ciężkie, że się w głowie nie mieści. Dobra, sprawdzamy taflę. Tutaj mam statyw, ale wolę z aparatem w ręku, ponieważ o wiele lepiej mi się tutaj, wiecie, wam to pokazuje. Korci mnie coś zrobić. Ło, zobaczcie! Dobra, przesunę. Widzicie to? Ale to jest piękne. Wow. Wędrujemy. Jakoś się za bardzo nie rozpływa, ale się klei. <laughs> Ale to jest super, dobra. Odwrócę to teraz. Uda mi się, aż tafla pękła. Nie, dajcie mi taflę, zobaczcie, zepsuło nam się ciasto. Największa tafla na polskim YouTubie jest teraz odrywana. Zobaczcie. Uuu. Ciężko będzie ją ściągnąć całą za jednym razem. Jest w takich kawałkach. Z tyłu hałasuje mój królik specjalnie, gwiazdorze oczywiście, no bo nie inaczej. O, poleciało. Zawsze staram się przy robieniu slime'ów, słuchajcie. Nie lubię, jak lecą takie malutkie koraliki gdzieś daleko, potem idę w noc, nadepnę na nie i mnie boli, bo mi się wbija. Dobra, nie wyostrzy mi się. Okej. Ściągamy taflę. Jakieś kuleczki z niej wypadają. Kolejne części tafli tutaj daję.
Czy to z tej strony tak mogę oderwać? Dobra, że jakiś większy kawałek. A mogę przebić? Tak, zobaczcie. Jest to cieniutka tafla, ale wydaje fenomenalne odgłosy. Tu już jest zerwana tafla. Ściągamy to wszystko. Ale mi się rozpłynął ten slime. Zobaczcie, jaki placek. Chciałam tak pociągnąć za jednym razem, ale się nie da, bo jest za cienka. Ściągamy. Słuchajcie, tak sobie ściągam taflę, ale jest bardzo ciężko. Jest to bardzo mozolna praca, ale zauważam, że pod spodem jest naprawdę fajny slime. Co sądzicie? Co mogę z nim dalej zrobić? Zobaczcie. A, to się ściąga. Okropnie. O. Tutaj mam resztki tej tafli, która się nie przyda. O, jakieś tutaj jakieś malutkie. Dawaj, dawaj, chodź tu. Tutaj jakiś malutki. Sama się zastanawiam cały czas, co mogę z nim zrobić. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. O nie, to będzie trwało wieczność, zanim oddzielę to wszystko od siebie. No, ale mam to chciałam. Jakie suszki. Oh my God. Nie, najgorzej. Już chyba prawie wszystko udało mi się ściągnąć. Zobaczcie, jakiś bąbelek powietrza tu jest. Ten slime jest naprawdę w porządku. Dajcie mi koniecznie znać, co byśmy mogli zrobić z nim w kolejnym odcinku. Dalej się zastanawiam nad tą wodą, czy by po prostu nie dodać jakieś ostatnie suche części tafli. Widzę tutaj. Takie malusie, malusie, ale są jednak dla mnie widoczne. Jakieś bąbelki powietrza tu są. Dajcie mi koniecznie znać, co powinnam z nim zrobić w kolejnym odcinku. Próbuję go... Usłyszeliście to? Wow. Wow, jakie to jest ciężkie wszystko. Jest już brzydki ten slime, może go jakoś uratować. No naprawdę napiszcie mi to w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!